Cześć kochani!
Cześć, cześć!
Cześć, wyjątkowo dzisiaj ze mną moja Ania, największa przyjaciółka, najlepsza i yy, najcudowniejsza. Witam Was ze Szczecina. Tak, jestem tutaj, przyjechałam do rodziców, ale też właśnie spotkać się z Anią i wybieramy się już właśnie nad polskie morze. Czy pogoda nam dopisze, tego nie wiemy, tutaj jest pięknie. Yy, no tak wiecie, nie są to upalne dni. Jak widzicie, kurteczka z Massimo Dutti, kto tam nie ogląda. Yy, idealnie się przydaje na dzisiejszą pogodę, ale mamy nadzieję, że będzie ładnie nad polskim morzem, że zjemy coś dobrego, będzie miło i sympatycznie. Jak będzie coś ciekawego, to oczywiście Wam pokażemy, nic nie obiecujemy. No i kilka kadrów ze Szczecina też będzie. Jeśli ten vlog będzie się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i tak dalej. No i co, nie ma co przedłużać, lecimy nad polskie morze. Jesteśmy nad polskim morzem, kochani! Właśnie zaczął padać deszcz, jest zimno i teraz jakbyśmy miały tylko te dwa tygodnie urlopu płatnego, bezpłatnego,
Musisz mi dać krótkie spodnie.
krótkie spodnie, mojemu synowi jest ciepło.
Z opalania nici.
<laughs> Z opalania nici. Ania mówi, weź strój kąpielowy. Aha, aha, mamy.
Mamy w samochodzie.
Zobaczcie na te chmury, no szok! A my jesteśmy nad morzem w Rewalu i przy okazji wpadłyśmy do salonu biżuterii Sadva, bo wiecie, od jakiegoś czasu noszę ich biżuterię, pięknie mi się sprawdza. Na przykład z tym delikatnym łańcuszkiem kąpię się, nic się nie dzieje. Noszę go już od trzech miesięcy, bardzo lubię. Ten również z takiej kolekcji Duro Trend, więc pokażemy Wam jeszcze więcej nowości, może coś znajdziemy przy okazji, także chodźcie, zobaczymy. Zaczniemy od najpiękniejszej, delikatnej kolekcji, kolekcji złotej. Motywem przewodnim to wiecie, w biżuterii Sadva jest motyl, który jest takim, no, oznaką taką delikatności, lekkości. I tutaj widzicie też są takie motylkowe elementy. Bardzo podoba mi się ta kolekcja złota. No takie wiecie, wzory w moim absolutnie stylu. stylu. Ale dla tych, którzy y, lubią nieco mocniejsze wzory, też coś takiego tu znajdziecie.
Dzień dobry, oczywiście, proszę bardzo.
Proszę bardzo tutaj. Z bursztynem, Sun Bursztyn, taka kolekcja bursztynowa. I zobaczcie, tu jest taka ich flagowa też kolekcja z motylkami Sadva, o której wspominałam. O, te były ze mną w Hiszpanii, tamte i te, nie, w, w Rzymie były ze mną. Także naprawdę piękne, ale zaraz poprosimy, może pani z salonu pokaże nam takie najnowsze wzory i ja też jestem ciekawa tych wzorów, po które Polki sięgają najczęściej. Zaraz nam to wszystko tutaj pokażą.
Słuchajcie, udało mi się złapać panią Monikę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani Monika kilka słów nam opowie o nowościach, bo tutaj, słuchajcie, mamy coś gorącego, prawda pani Moniko?
Tak, tutaj właśnie niedawno przyjechały nasze najnowsze modele. Są to preordery z kolekcji Moody. Moody. Mamy tutaj bransoletki e, pozłacane, emaliowane, ręcznie malowane, na przykład z motylem, oczywiście naszym logo.
Aha, wasz...
Występują również już w kolorze e, też srebrnym.
Czyli ty, y, motyl to jest wasz taki flagowy symbol, prawda? Wasz...
Tak, e, od dwóch lat stał się naszym e, logo.
Mhm.
Jest to patentowany wzór tylko i wyłącznie dostępny u nas. Dlatego ten motyl jest tylko kojarzony z Sadvą.
Pięknie. I to są takie gorące nowości, których jeszcze może nie być na stronie, prawda? A już tutaj są w salonie.
Tak, tak zwane preordery. Jeszcze z tych modeli ja mogę pokazać takie e, rzeczy, które pojawią się dopiero jesienią.
Mhm. Dobrze. O, widzicie?
E, czyli tak zwana jesienna kolekcja nasza.
Na gorąco wszystko wiemy.
Jest to preorder kolor zieleni, szary i niebieski.
O, pięknie. Ale patrzcie, słuchajcie, pani Monika to jest wzorowa, e, tutaj szefowa
<laughs> Tak, miłośniczka kolekcji Fly with Sadva.
tego sklepu.
Tak, dokładnie, motyl.
I ten pierścień jaki piękny. Super. Ale to rzeczywiście taki wakacyjny kolor, prawda? A ten już bardziej kolor jesienny.
Tak, tu już mamy właśnie kolor jesienny, dokładnie.
Wow. Zobaczcie, jaki ogromny wybór jest tego tutaj. Bo sklepów stacjonarnych nad morzem jest sporo, ale oczywiście prężnie działa też sklep internetowy. Dobrze, to ja oddaję, bo już się bardzo z nią polubiłam.
Dobrze. <laughs> To może zostawię po prostu.
<laughs> Może zostanie. Taką też bardzo waszą znaną kolekcją, flagową można powiedzieć, jest kolekcja Duro Trend. I słuchajcie, ja teraz poproszę panią Monikę, żeby nam tutaj pokazała wszystkie kolory. Zaraz sobie ułożymy, ułożymy sobie na ręku, bo ja chciałam to wam pokazać.
Oczywiście, już tutaj wszystko wytłumaczę.
Zobaczcie, ile jest tych ekologicznych skórek.
Tak.
W ilu konfiguracjach może być tak.
Mamy dwa modele. Modele dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty.
Bransoletka. Mhm.
To jest starszy model, gdzie występują tylko skórki jednokolorowe, a w modelu najnowszym występują skórki, które posiadają dwa kolory.
Mhm.
One są dwustronne, dokładnie.
Na przykład złota i fioletowa. I ja właśnie taką mam. I to jest super sprawa, bo można nosić na wiele sposobów z, z różnymi kolorami.
Yy, może zaczniemy sobie tutaj, wyjmę bransoletki. Mamy różne yy, rozmiary.
Dobrze.
Mamy najmniejszą, ok.
Takie szerokie. Mhm, najmniejszą, dobrze.
Mamy średnią i tą szeroką.
Średnio.
Podstawą jest zawsze kolor czarny z kolorem białym. Jest to podstawa, którą zakupujemy sobie z bransoletką.
Mhm.
Możemy mieć czarny, możemy również założyć sobie na kolor biały.
Albo możemy nosić tak jak ja, bez niczego.
Dokładnie, dokładnie jak najbardziej.
Zobaczcie, bo ja mam bez niczego.
I dodatkowo, jak tutaj właśnie mamy na dole w szafce, są przeróżne kolory, które możemy sobie dokupować Na przykład niebieski.
O, zobaczcie, wakacyjny kolor bardzo. Super sprawa.
Sobie tutaj. I co jest bardzo fajne, że te skóreczki sobie wpinamy tutaj.
Mhm.
Jest to bardzo łatwe i, i szybkie, że tak powiem. I proszę bardzo.
I zobaczcie, wakacyjny kolor.
Pasuje na każdą rękę, bo sobie doginamy do szczuplejszej, na większą również nie ma problemu.
Widzicie? Super. To słuchajcie, my się teraz tutaj z panią Moniką przygotujemy i zaraz wam pokażę całą tęczę na mojej, na moim przedramieniu. I patrzcie na to. Pani Monika znalazła dla mnie, widzicie, tu dłuższą chwilę i ubrała mnie w biżuterię Sadva. I teraz macie porównanie. Te bliżej nadgarstka są węższe, tak. Pani Monika pokaże środkową. O, to jest środkowa wielkość, szerokość i te są najszersze.
I mamy też dwa modele. Model flagowy z naszym motylem, a tutaj mamy naszą e, paproć, również oczywiście logowana motylem Sadvy.
Super to wygląda.
O czym jeszcze nie powiedziałyśmy?
Dziewczyny, no oczywiście ja nie będę tak chodzić, ale chcę wam pokazać, że są różne opcje. Co jeszcze nie powiedziałyśmy?
Jeszcze co jest bardzo fajne, że oczywiście są kolczyki, które również mają wymienne skórki i dopasowujemy sobie do bransoletki.
Mhm. Super.
I możemy tworzyć komplety też z naszyjnikami.
A pani Moniko, jeszcze mnie tak ciekawi, jakie wzory najchętniej wybierają tutaj Polki nad morzem, jak sięgają po biżuterię?
Jeżeli chodzi o tą kolekcję, czy ogólnie o biżuterię?
Ogólnie o biżuterię Sadva.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o biżuterię, mamy do, bardzo duży przestrzał biżuteryjny. Staramy się dogodzić każdemu. Niektórzy idą za trendami, czyli na przykład teraz w tym roku Duro Trend kolor, ale mamy też osoby tradycyjne, które wybierają srebrne pierścienie lub oczywiście ostatnio kolekcja MUDI, jest to nasz motyl emaliowany.
Mhm. Ale coś jeszcze tutaj ja dojrzałam u pani Moniki.
Tak, tak, tutaj jest...
Słuchajcie, e, chwileczkę zatrzymamy, bo muszę tu o, wyostrzyć.
Y...
Bardzo mi się podoba ten pierścionek. I słuchajcie, to był pierścionek, który zrobił furorę, bo już dopytałam, bo mi się strasznie podoba, w internecie.
Tak, dokładnie.
A teraz robi furorę także tutaj nad morzem. Piękny. Piękny. I jeszcze chciałabym te, tutaj jedną, bardzo mi się podoba. Możemy przejść na chwilę.
Oczywiście, proszę bardzo.
O, ta kolekcja nazywa się Mesh.
Tak, tak, glow mesh, oczywiście.
Dobrze kojarzę? O. Piękne. I widzicie, każdy, dla każdego coś miłego, bo jest i różowe złoto, srebrne i e, pozłacane na żółto. O, tak, piękne.
Tak.
Bardzo ładne.
I tu mamy też taką właśnie, i co jest bardzo fajne, mamy z niej dwie, dwa rozmiary, mniejszy rozmiar i większy, więc pasuje na każdego, bardzo łatwe zapięcie, więc każdy sobie z tym poradzi.
Mhm.
I oczywiście nasz motyl.
Super. Bardzo fajna, taka delikatna kobieca.
Tak.
Dziękuję pięknie. Pani Moniko, bardzo dziękuję, że znalazła Pani dla mnie chwilę.
Proszę bardzo. Nie ma problemu.
To było miłe, ja wiem, bo tutaj macie szaleństwo w tym salonie, sezon w pełni, także dziękuję pięknie, Pani Moniko.
Tak, sezon. <laughs> Dokładnie. Dziękuję również.
Ale bransoletę oczywiście oddaję, ale może coś jeszcze tutaj dla siebie wybiorę.
Jest to teraz hit wakacji. Oczywiście wiadomo dlaczego.
Dlaczego? Bo jest, słuchajcie, na bogato.
Dokładnie.
My Polki lubimy się Pokazać, krótko mówiąc, ale słuchajcie, no mi też to wpadło w oko, bo wygląda naprawdę tak wow.
Ale to też jest ciekawe, mam klientki, które dopasowują to jako elegancką biżuterię, ale mam też panie, które zakładają to do szarej bluzy dresowej.
Tak, i wystarczy, tak.
Więc
Właśnie o to chodzi, żeby się bawić, słuchajcie, biżuterią.
dokładnie.
Do eleganckich, do sportowych nie bać się, ale to rzeczywiście wpadło mi w oko.
Chyba bardzo ładnie pasuje i nie wiem, czy nie powinno zostać już.
Super. Słuchajcie, no co można jeść nad morzem? Wiadomo, że pizzę, różne konfiguracje i oczywiście z nami są impostory.
No.
Among Usy. Among Usy znaczy się, co ja mówię. Realia nadmorskie są takie. Chodzimy i jemy tylko, bo co tu robić, kiedy nie ma pogody? Ale przynajmniej kawka pyszna. Mamy bardzo grzeczne dzieci, bo tylko jedzą niezdrowotności. O, właśnie takie.
I nie piszą.
I nie piszczą. Są bardzo grzeczne. Realia wakacyjnego wyjazdu. Trzeba się chować przed zimnem. Ale słuchajcie, no bez żartów. Macie dwa tygodnie urlopu, jedziecie nad polskie morze i bum. siedemnaście stopni i deszcz. To jest porażka, wiecie. My to na jeden dzień wyskoczyłyśmy tu, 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 tu. Ale słuchajcie, tak jechać na dwa tygodnie i w takie deszcze i ile można tych deserów zjeść, zdjęć z misiem <laughs> zrobić i innych historii. Ania, powiedz, mam rację?
Masz absolutną rację.
Że chyba taniej wyszłoby yy, za granicą. Bo powiem wam, że ten jeden dzień, no to jest parę złotych nad tym polskim morzem. Także pomyślcie następnym razem, czy nie lepiej do Hiszpanii, gdzie słońce pewne, płacicie za samolot i dużo więcej atrakcji.
Poczekaj, jeszcze rybki nie jadłaś.
Jeszcze rybki nie jadłam, może i na rybkę jeszcze pójdziemy, jak starczy miejsca w brzuchu. Także tak. Ale nie skarżymy się, a chwalimy. <laughs> Wakacyjne atrakcje oczywiście też muszą być. Jej, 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 co tu się dzieje? Dla mnie już za dużo. A teraz patrzcie na to. Brat pożyczył mi samochód, żebym miała czym jeździć po Szczecinie. Ale nie powiedział mi, <laughs> że ma Mercedesa A M G G T czterdzieści trzy, który prezentuje się tak. Jakiś taki matowy. I słuchajcie, w środku naprawdę wow. Pokażę wam. Czyściutko. No mój brat taki pedant. Dobra, wsiadamy jakoś. Ło. I tu jest tak. Czekajcie, naprawdę stylowo. O.
Odpalamy. I jest tak luksusowo jakby, można rzec. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego samochodu, słuchajcie. Jakby na nowo zakochałam się w Mercedesie. Piękny jest, piękne wykończenia. No jednak to jest klasa, nie ma co. Także brat mi pożyczył taką furę, jak ją zobaczyłam po raz pierwszy, bo nawet nie wiedziałam, że mój brat ma taki <laughs> samochód. Po prostu mi rodzice powiedzieli, a tam ma jakiegoś Mercedesa i jakiegoś. Jak go zobaczyłam, mówię, o, o, będę się bała nim jeździć, ale jak wsiadłam, ech, przestawiłam sobie fotele tutaj, prawda? To od razu dobrze się poczułam i w ogóle śmiesznie, bo ten samochód ma taką funkcję. Tutaj, czekajcie, to jest dotykowe? Nie, tutaj się pokręca. A, to jest w ogóle fajne. Tutaj sobie zmieniam stację. A, i tu jest ten touchpad, o. I ma coś fajnego ten, ten samochód, a mianowicie jak <laughs> ja skręcam, to fotel, który jest taki, widzicie, o, pokażę wam, kubełkowy, sportowy, <laughs> ten fotel, te boki dopasują się do mojej sylwetki, do mojego kręgosłupa, więc jak trochę wychylam się w lewo, to on mi tak jakoś uciska w lewo, czy odwrotnie, no nieważne. W każdym razie bardzo, bardzo wygodnie mi się nim jeździ. Jest rzeczywiście trochę twardy, o czym wspomniał brat, i czuć każdą dziurę, ale wiecie, na te parę dni w Szczecinie to ja chętnie, chętnie. Piękny, naprawdę piękny. Także taki nabytek ma mój brat. I pokażę wam go jeszcze z zewnątrz. Opa! Wygląda tak. Taki jest mm, matowy, naprawdę fajnie. Ale jakie felgi. Oczywiście ja i takie felgi, no to zabójstwo. A, bruder, bruder, bo tak mówię do mojego brata, bruder zawsze po niemiecku, bo tu ze Szczecina to wszyscy Niemcy. Bruder też coś tam przerysował. To nie byłam ja w każdym razie. Piękny jest, naprawdę piękny. Fuo. Wyjaśnijmy sobie to raz i na zawsze i konkretnie. Szczecin nie leży nad samym morzem, mamy kilkadziesiąt kilometrów do tego morza, ale pan marynarz, to jest pomnik marynarza i Aleja Fontan pięknie się prezentuje. Tam jest więcej tych fontan, bardzo ładna aleja. Tutaj się chodziło, tak, do pubów i tak dalej, ale my dzisiaj idziemy z moją Anią tutaj do Paprykarza, polecanej restauracji przez was. Dobra, idziemy, bo Marcel już się nudzi.
I jesteśmy w Paprykarz The Fish Market, miejsce polecone przez Was. I to jest tatar ze śledzia, tak wygląda. Zaraz go będziemy spożywać, ale najważniejsze, słuchajcie, paprykarz szczeciński wygląda tak. Smakuje jak wygląda, a Marcel ma takiego pięknego hamburgera. I już się za niego zabiera i już widzę, że ukradł mój telefon. Oż to jeden. Także teraz jemy. Damy znać potem. Aniu, co ty masz?
Ja mam ośmiorniczkę.
E, słuchajcie, nie wiem, nie wiem, ale dobrze wygląda, tak?
Wygląda apetycznie.
A ja mam pstrąga bio, żeby była pełna jasność, z pieca.
Pieca.
A to jest Marcela resztka po hamburgerze. Cóż, cóż mogę rzec? Mm, jemy, jemy. Żagle dwa tysiące dwadzieścia jeden, naprawdę sporo się tu dzieje. E, przepiękne żaglowce. E, w ogóle wszystko jest świetnie zorganizowane. E, policja w strategicznych miejscach. Miasto też tak zostało zamknięte, ale nie całkowicie, e, żeby było bezpiecznie, więc świetnie e, tym ruchem tutaj wszyscy zarządzają. No i co? Krótko mówiąc, słuchajcie, Szczecin to jest moje miasto, które w sercu mi gra i zawsze będzie grało. E, cudowna atmosfera. E, jeżeli no, w tym roku Wam się nie udało, to koniecznie musicie przyjechać tutaj za rok, bo naprawdę jest bardzo, bardzo e, fajna atmosfera. No, ja spotykam znajomych, niektóre panie się do mnie uśmiechają, może kojarzą mnie z vloga, nie wiem, e, ale jest to absolutnie bardzo miłe. Także no, cudowna atmosfera, idziemy dalej celebrować ten wspólny czas. Dzisiaj jesteśmy w gościach u mojej ulubionej cioci i mojego ulubionego wujka, wujka chrzestnego, i pokażę Wam, jakie oni mają tu włości. Bo naprawdę całkiem konkretnie ten cały teren, który widzicie, to jest ich. I mój wujek ma takie, powiem Wam, różne zdolności, jeśli chodzi o e, budowanie różnych rzeczy. Zaraz pójdziemy tam, zobaczycie, bo domek na drzewie buduje dzieciom. Jeśli chodzi właśnie o ogrodnictwo, on się na tym naprawdę super zna. Popatrzcie, jak tu jest pięknie. Cisza, spokój, wszystko ich. Pięknie zagospodarowane, aż miło się na to patrzy. Ale chcę Wam pokazać coś, co mi się marzy. Chyba się starzeję.
Chyba się starzeję, ale marzą mi się takie własne pomidorki. No popatrzcie na to. Pomidorki, kapusta, wszystko swoje. Przecież to od razu inaczej smakuje, prawda? Wow. I popatrzmy, co jest tu. Mini pomidorki. Sałata. Kapusta, wszystko jest. Tak można żyć. Jezu, jak tu jest pięknie, spokojnie, miło. I to wszystko zagospodarował mój wujek z ciocią. Pięknie to zrobili. Tu w sumie, wiecie, <laughs> ta działka to jest takie dobre cardio. Nie trzeba więcej ćwiczyć. Tam są, widzicie, jeszcze pola. O, tu jeszcze coś niedokończone. Ale przejść się po takiej działce i cardio gotowe. Cudnie. Tam jest, słuchajcie, miejsce na grilla. No mega to jest zrobione. Oczywiście wujek ma specjalny traktor, którym y, kosi całą tą trawę. Teraz wam pokażę, bo wujek naprawdę jest zdolny i wymyślił sobie właśnie dla swoich wnuków domek na drzewie. I chciał kupić, najpierw chciał kupić taki domek. Kosztuje piętnaście tysięcy, więc <laughs> stwierdził, że sam go zrobi. Tak sobie to wymyślił. I kupił już drewno. Drewno specjalnie opala taką maszyną, a potem te bale smaruje takim olejem słonecznikowym, tak mi mówił. Dzięki czemu, widzicie, nie ma drzazg. Tutaj wylał beton. To będzie prawdziwy domek na drzewie. Ma być dwupiętrowy podobno. Także tak. I to też wujek częściowo mówił, że sam zrobił. Także super. Takiego dziadka mieć. Super sprawa. I mój Marcel teraz cały czas tutaj z wujkiem gdzieś chodzi, coś sprawdzają, oglądają. Po prostu wujek ma serce do dzieci. A tutaj słuchajcie, taka roślina, kto wie, dostanie bonusa. Co to jest, bo ja wiem, ale nie powiem. Zobaczcie, jakie wielkie liście. Wow, i to podobno może urosnąć aż do szóstego piętra.
Dziesiątego.
A nawet dziesiątego wujek podpowiada.
I tutaj masz takie duże liście.
Wujek, ale ty po choinkę nie musisz jeździć, to ty nawet możesz sprzedawać.
No to przecież tu przyjeżdża na święta, brali wszyscy.
<laughs> I brali wszyscy.
No.
<laughs> Super. Wow, jaki liść. No, to można by było zrobić gołąbki, nie?
No, ładnie.
<laughs> W takich liściach.
Ale to jest mój.
Zobaczcie, jaki piękny kwiat. Też nie wiem, to akurat nie wiem, co jest. Podpowiedzcie. I to wujek też sam tutaj wszystko zaaranżował. Wow.
I to jest tak. I tam pięknie kamieniami wyłożone. Super. Kochani, kończę już dzisiejszego vloga. Kończę tutaj kwiatkami, bo jest naprawdę pięknie. To był taki rzeczywiście szalony trochę vlog. Pokazałam no, takich kilka momentów, bo tak naprawdę przyjechałam tu do Szczecina odpocząć, pobyć trochę z mamą, z tatą, z bratem, z przyjaciółką, z dzieckiem trochę, więc tam były trampoliny grane, wiecie, i wszystkie te inne strzelanki i tak dalej, żeby fajnie spędził czas. Zresztą teraz też Marcel tutaj szaleje na dmuchańcach. Także to był taki, wiecie, vlog no spontaniczny, no to co mi w duszy grało, to wam pokazałam. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się znowu już niedługo. Tymczasem idę dokończyć kawkę z moją mamą, całuję i do zobaczenia. Pa!